Cześć, witajcie na kanale Niszczyciel Dzieciństwa. Dzisiaj dwie teorie. Pierwsza o tym, jak atomówki to jedna osoba. Atomówki z popularnej bajki na Cartoon Network cierpią na pięć chorób psychicznych. Zaburzenia dysocjacyjne tożsamości, osobowość mnoga, zespół stresu pourazowego, schizofrenię paranoidalną, osobowość paranoiczną, depersonalizację. Trzy dziewczyny, Bójka, Bajka i Brawurka, są tak naprawdę odłamami jednej osobowości, której imię jest nieznane dla nas, ale dla wygody nazwiemy ją Brenda. Powód rozwoju zaburzeń dysocjacyjnych tożsamości można znaleźć w jej przeszłości, podczas której była maltretowana przez swojego starszego brata, którego postaci nie znamy, ale jest przedstawiony w halucynacjach Brendy jako Mojo Jojo, największy wróg dziewczyn. Bajka, ona jest taką słodką małą dziewczynką. Ma ogromne niebieskie oczy i blond włosy. Symbolizuje niewinność i swawolę Brendy jako dziecka. Jednakże dość rzadko staje się niekontrolowanie agresywna, pokazując stłumioną potrzebę zemszczenia się na swoim bracie. Większość tej potrzeby jest przedstawiona w, brawur- w brawurce. Bójka jest tą mądrą i opanowaną. Ma długie pomarańczowe włosy i czerwony strój. Ukazuje dziewczynę, którą Brenda chciała być, dojrzałą, zrównoważoną oraz błyskotliwą. Zachowuje się jednak jaźń, starając się znaleźć kompromis w sytuacjach poprzez pośredniczenie pomiędzy pragnieniami Brendy a jej superego. Brawurka, ta twarda, ma zielone oczy i krótkie czarne włosy, symbolizuje myśli Brendy związane z odwetem na swojego brata. Brawurka jest lekkomyślna, uparta i pełna przemocy. Ma też również bardzo cięty język, jednak czasem pokazuje głębokie uczucie, które żywi do dwóch pozostałych dziewczyn, ale większość tych emocji jest skumulowana w bajce. Trzy osobowości dziewczyn i Brendy są częściami jednej i tej samej osoby. Dziewczyny są Brendą i Brenda jest dziewczynami. Mojo Jojo jest ukazany jako czarno-zielona małpa z czapką nad kopułą swojej maski, w której widoczny jest mózg. Mojo Jojo został stworzony przez, przez profesora Atomusa reprezentację ojca w postaci halucynacji. Atomówki i Mojo Jojo są spokrewnieni. Mają wspólnego twórcę profesora Atomusa, który jest ich ojcem. Tak więc atomówki i Mojo Jojo są rodzeństwem. Dziewczyny są ciągle atakowane przez tą czarno-zieloną małpę. Brenda przeżywa halucynacje na temat walczenia z Mojo Jojo. Przyczyną tego jest zespół stresu pourazowego, który również rozbu- rozbudował się z powodu ciągłego znęcania się starszego brata nad siostrą. Traumą jest zawsze walczenie albo obronienie się od swojego brata. Mojo Jojo wyjaśnia w pewnym odcinku, że jest zazdrosny o miłość, którą profesor Atomus obdarza atomówki, co oznacza, że Brenda była dręczona przez brata z powodu zazdrości. Co sądzicie o tej teorii? Teraz Teoria druga. A znasz teorię, że profesor z atomówek to Samurai Jack? Ta teoria jest super. Samurai Jack i atomówki jedne z wielu bajek klasyków na Cartoon Network. Jedna opowiada o losach samuraja, który został wysłany w przyszłość przez złego Aku. Potężny i zmiennokształtny władca ciemności obawia się bowiem tylko jednego legendarnego miecza samuraja Jacka, który został wykuty z odwagi i poświęcenia jego ojca i jest jedyną rzeczą zdolną pokonać Aku. Druga opowiada o trzech dziewczynkach obdarzonych supermocą. Dlaczego dostały te moce? Podczas kiedy profesor Atomus starał się stworzyć idealne dziewczynki z cukru, słodkości i innych śliczności. Przypadkowo rozbił naczynie z czarną mazią nazwaną Związkiem X. Obie bajki łączy motyw walki dobra ze złem, ale czy na pewno tylko to? Teoria. Profesor Atomus i Samurai Jack to jedna osoba, a więc po kolei. Chyba każdy widzi, że wyglądają naprawdę podobnie do siebie. Przy okazji przyjrzyjcie się temu, jak się nazywają. Czy to nie dziwne, że profesor Atomus używa tylko swojego nazwiska, a Samurai Jack tylko swojego imienia? No ale dobrze, może teraz wyjaśnię, jakim cudem te dwie osoby to jedna i ta sama. Powiedzmy, że Jack ostatecznie wrócił do przeszłości, żeby pokonać Aku raz na zawsze. Jednakże Aku był gotów i miał zamiar otworzyć kolejny portal do przyszłości, żeby powtórzyć ich walkę. Jack to przewidział i zaatakował Aku, przez co oboje zostali pochłonięci przez źle stworzony portal. Rozszarpany przez własną moc z Aku zostaje kałuża dziwnej substancji, którą naukowcy klasyfikują jako związek X. Jack jest zmuszony do dostosowania się do nowego i nieznanego czasu. Postanawia poświęcić swoje życie na naukę na temat tego, co pozostało z Aku za pomocą nowoczesnych czarów i z tego, co było złe, stworzył trzy małe bohaterki. Co wy sądzicie o tej teorii? Mnie ta teoria bardzo przekonuje, a wy piszcie w komentarzach, czy wam się podobało. Więcej filmików w inne dni, dwa filmiki w tygodniu. Na razie.